Witamy w pierwszym odcinku Kuchni Wojownika. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Różalski i postaram się przygotować dla niego alternatywę jego porannej czekolady z energetykiem.
Dzień dobry, Marcin Różalski z tej strony. Razem z Kachą dietetyczką będziemy gotować coś, co ma być alternatywą, tak jak Kacha powiedziała, dla mojego śniadania, które zawsze składa się z czekolady i z energetyka. Wątpię, że się uda mnie przekonać do zmiany, ale może Państwu zasmakuje i będą te śniadania przyjemne. Także zapraszamy do nauki, do oglądania i do wspólnej zabawy.
Przygotuję dzisiaj placki owsiane z bananami i z kremem czekoladowo-migdałowym. Yy, tutaj już mam przygotowane składniki. Płatki owsiane górskie, zalane wrzącą wodą dziesięć minut temu, żeby namokły.
Górskie, bo
Górskie, ponieważ mają niższy indeks glikemiczny niż płatki owsiane błyskawiczne i dzięki temu, że są mniej przerabiane technologicznie, zachowują więcej wartości odżywczych.
i mają mniej cukru w cukrze.
Tak, i mają mniej cukru w cukrze. O, brawo Marcinie! <laughs> Mamy również płatki migdałowe, które są źródłem wapnia, cynku i zdrowych, nienasyconych kwasów tłuszczowych. Jogurt naturalny, półtora procent tłuszczu, niearomatyzowany, bo nie lubimy aromatyzowanych.
Nie?
Nie. Tutaj mamy dodatek mąki razowej, bo zobaczymy, jak wyjdzie nam konsystencja placków. Rozgniecionego wcześniej widelcem banana. Banana do dekoracji, pokrojonego w plasterki.
Dla chętnych zawsze można dać trochę miodu.
Może, <laughs> Marcin bardzo lubi miód.
Bardzo, to z dzieciństwa jeszcze.
I tutaj mamy jajka. Jajka oczywiście z wolnego wybiegu. Specjalnie kupiłam sklepowe, żeby y, powiedzieć, jak wybierać jajka. Y, zawsze patrzymy na pierwszą cyferkę na y, cyferkę tutaj na pieczątce, y, ze względu na to, że to świadczy o tym, że to są jajka z wolnego wybiegu. Albo zero, to są wtedy jajka bio. Nie kupujemy dwójek i trójek.
A jajka w proszku?
Jajka w proszku też po co? Są przerabiane technologicznie i tracą na swojej wartości. Lepiej kupić sobie jajka od kurki.
Tak.
I mamy białko Supreme Whey Iron Horse o smaku czekoladowym.
No i będziemy działać z Marcinem. Przygotowanie takich placków jest bardzo proste. Tutaj z Marcinem zaczniemy wszystko ładnie przygotowywać. Zaczniemy od płatków owsianych, które są namoknięte i mają taką zbitą konsystencję.
Górskich.
Tak, górskich. Wkładamy do miseczki. Teraz tak, osobno przygotowujemy krem. Mam tu jogurt naturalny. Do jogurtu naturalnego Marcin dosypie jedną miarkę, czyli trzydzieści gram białka czekoladowego Supreme Whey.
Tyle?
No to <laughs> jedną miarkę, no może być taka bardziej czubata miarka.
Tyle?
Mhm. I teraz, Marcinie, musisz to energicznie wymieszać. O i tak sobie mieszamy, mieszamy. To troszkę będziesz mieszał, żeby uzyskać odpowiednią konsystencję, żeby cały proszek z białka wymieszał się z jogurtem. To da radę osiągnąć, Marcin. Naprawdę.
Kiedyś jak byłem mały, zawsze w miodzie musiałem dużo mieszać.
Ty lubisz ten miód, prawda?
Czy lubię wspomnienia?
Teraz do płatków owsianych, w międzyczasie, kiedy Marcin tutaj miesza nam krem, e, ubijam jajko w całości. Ok. Wymieszam. Bardzo dokładnie trzeba wymieszać z płatkami owsianymi, żeby nie powstały takie jedne wielkie grudy.
Tak. Proszę, jaka gęsta konsystencja. <laughs>
Ok.
Teraz jakiś pewien taki fakt z historii się znaleźć, tak jak w innych programach kulinarnych. Że na przykład, no tak.
Tak? <laughs> To ja mogę powiedzieć jakiś fakt historyczny.
Nie.
Płatki owsiane są, płatki owsiane są trzecim w rankingu najzdrowszym produktem na świecie. To jest fakt.
Zaraz po czekoladzie i po energetykach. <laughs> One są na pierwszym.
Możliwe. E, tak, zmieszałam jajko z płatkami owsianymi. Marcinie, dobrze już z tym kremem. <laughs> Spisałeś się. Dałeś radę. Dodaję banana zgniecionego. Ok. O, jak spadło. I mieszamy.
Czemu tylko jedno jajko?
Dlaczego tylko jedno jajko? Yy, ponieważ jakby były dwa jajka, trzeba by było dać więcej płatków owsianych. Yy, już nawet nie tyle, że zrobiłaby nam się większa kaloryczność, ale nie dałoby rady tego zjeść. To jest naprawdę sycące. Z tego czegoś wychodzą dwa duże płatki yy, Placki owsiane i naprawdę <laughs> razem z tym kremem to będzie tak napychające, że masakra.
Czyli to też nie za zdrowo na śniadanie się napchać. Bo człowiek jest ciężki.
Ale dlaczego? Bo się zdrowo właśnie. Nie, nie. To są węglowodany, które uwalniają się, węglowodany złożone uwalniają się przez cztery godziny po drążku.
Czyli jak mam trening o jedenastej, to o której muszę to zjeść?
O której musisz zjeść? O dziewiątej. I będzie super. Nie wstaniesz o dziewiątej?
A, a kto wstaje o dziewiątej? O której wstajesz?
Ja wstaję o piątej rano.
A, no to przecież ja nie mówię o ludziach chorych. <laughs> Ja mówię o ludziach zdrowych. Każdy zdrowy człowiek wstaje o godzinie przed dziesiątą.
No nie. E, więc bardzo podoba mi się konsystencja. Jest taka zwarta, ale niezbyt wodnista. Dlatego nie musimy dodawać mąki razowej. Gdyby była zbyt wodnista, to dajemy troszeczkę mąki razowej, żeby trochę zbić to razem.
To na szefa kuchni przystało. Szef kuchni musi być zawsze z nożem. Nie wiem, co będę nim kroił, ale ważne, że jest nóż.
E, smażyć placki będziemy na patelni ceramicznej, ponieważ nie wymaga ona użycia dużej ilości oleju. E, posmarowały, posmarowałam ją lekko olejem rzepakowym. I teraz nakładam.
Czemu rzepakowym, Katarzyno?
Czemu rzepakowym? Ponieważ jest najlepszy do smażenia. Wytrzymuje największe temperatury i nie wytwarza nasyconych kwasów tłuszczowych podczas spalania.
Zacznijmy zatem. <laughs> Bo za chwilę godzina dziewiąta.
Okej.
Trzeba zjeść śniadanie.
Bo o piątej wstaliśmy, żeby to nakręcić.
Tak.
<laughs> Ale nakładamy placuszka.
Super, ja na śniadanie jem czekoladę i piję energetyka. Na drugie śniadanie po treningu pierwszym jem obiad.
Pięknie.
Na przykład jem łososia z ryżem, z makaronem razowym albo coś tam, albo zwykły obiad. Na następny posiłek jem na przykład łososia z ryżem albo z czymś.
No ale już dużo ryb słyszę.
Ryb jem bardzo dużo. Jem ogólnie więcej jem ryb niż zwykłego mięsa.
Super.
I ten, no i na kolację jem ten, ale oczywiście przeplatam to z syfem. Ostatnio zacząłem nożami wrócić rzucać.
Ja umiem. A umiesz to, co ja zrobiłam w zwiastunie? Podrzucić nóż i złapać drugą stroną? Mój tato rzuca nożem mi wojskowym. Nie tak wysoko i złapać od góry. Ja się boję, jak tu ktoś stoi.
No to musisz tylko wyczuć moment, jak się obraca.
Ale tak nisko wyżej, jak ja.
No to...
<laughs> Widzisz?
Nie no, zaraz ustawiam się. Voila.
Po usmażeniu placków przekładamy je kremem. Nałożymy krem, który Marcin tutaj tak umiejętnie i ładnie zmieszał. Konsystencja, Marcinie, idealna.
Tak.
Naprawdę.
Ja wiem. Tyle lat. Tyle lat grzebania w miodzie.
Dobra, nakładamy.
Szkoda, że to na żywo nie idzie w telewizji.
Posypujemy. No. Posypujemy płatkami migdałowymi. Ok. Przekładamy drugim plackiem.
Taka kanapka.
Taka kanapka będzie.
A pomidor?
<laughs>
<laughs> Jeszcze pomidor musi do tego i sałata.
Dobra. Może nam pływać w kremie, kto jak lubi.
A jogurt zawiera laktozę.
Zawiera laktozę.
Czyli też nie za bardzo.
A czemu? To tak dużo tej laktozy tam no nie będzie.
No nie wiem, ale nabiał.
Tak, nabiał zawiera.
A pani dietetyczka mówiła, że nabiał jest, jest raczej B.
Jest B, bo...
No. Proszę wytłumaczyć.
Bo obciąża strasznie żołądek.
Czyli ciężko strawne śniadanie.
Tak, dokładnie. Jak ciężko strawienie, ale to dwie łyżki jogurtu. Dobra, posypujemy do końca. Okej. Wkładamy banany. Możemy ją ułożyć na górze, a możemy, jak ja to lubię, dookoła. Zawsze lepiej się je śniadanie, jak ładnie wygląda. To jest nasze śniadanie mistrzów.
Tak.
Pełnowartościowy posiłek, który zawiera wszystkie składniki odżywcze w odpowiedniej ilości, które powinniśmy spożyć na śniadanie.
Oprócz czekolady i energetyka.
Oprócz czekolady i energetyka.
I miodu.
Dobrze, to w sumie, w sumie pochwała dla mnie i, i dla, dla mojego śniadania. Teraz, Marcinie, czekamy, spróbujesz.
A muszę.
<laughs> Mam cię nakarmić z nożem, no.
Nie wiem,
<laughs>
Bardzo dobre. Tak.
Słodkie jak lubisz.
O banany też nie musicie się martwić.
<laughs> A o co trzeba?
Nie. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Polecamy.
To...
Marcin, Marcin po prostu się tak najadł.
Słucham. Tak się najadłem tymi plackami, że nawet nie mam siły stać. Brzuch mi opadł do połowy uda i mnie sprowadził do ziemi. A tak poważnie, po prostu usiadłem sobie, bo jestem bardzo zmęczony. A Katarzyna teraz ma dla was kilka takich bardziej technicznych rzeczy, w których ja nie będę brał udziału, ponieważ nie będziemy robić teraz sobie cyrku z czegoś, co jest rzeczą poważną i dla niektórych na pewno będzie rzeczą przydatną, ponieważ jest to program dla, z jajem, ale też taki, żebyście wy mogli sobie coś tam dla siebie yy, pożytecznego wyciągnąć. Także Katarzyno, proszę.
Działaj. Taki posiłek na śniadanie jest bardzo dobry dla sportowca, ponieważ mm, wielu sportowców rano czy tam po południu ma trening i musi naładować się odpowiednio rano energią, tak? E, placki owsiane, jak sama nazwa mówi, e, są <laughs> złożone głównie z płatków owsianych, które są bardzo ważne w diecie sportowców, e, ponieważ zawierają dużo witaminy B sześć, B jeden, e, dużo białka i to e, z, ze wszystkich ziaren owies ma najlepszej jakości to białko, najlepiej przyswajalne. Do tego są bogate w błonnik rozpuszczalny, który y, poprawia pracę przewodu pokarmowego. Ym, co mogę o nich jeszcze powiedzieć? Y, posiadają też y, nienasycone kwasy tłuszczowe, które też są ważne. Y, badania naukowe potwierdzają, że płatki owsiane y, wpływają bardzo pozytywnie na poprawę koncentracji, na pracę umysłu, na pracę y, fizyczną człowieka. Do tego y, mamy banana, żeby dodać trochę słodkości. Banan jest dobrze przyswajalny. Faktycznie ma tą fruktozę, czyli zawiera cukry proste, ale ym, jest też bogaty w potas, tak?
A migdały.
Y, migdały. Migdały też są źródłem nienasyconych kwasów tłuszczowych, czyli tych bardzo zdrowych, y, tych, co podwyższają poziom dobrego cholesterolu, który obniża zły cholesterol. E, mają też dużo witamin z grupy B, e, są fajnie przyswajalne, mają też błonnik pokarmowy. Co myśmy tu jeszcze dodawali? Jajka. No <laughs> wiadomo, białko jajek jest białkiem najbardziej zbliżonym do struktury białka w ciele, w mleku matki.
Jajka.
Jest uznawany za odpowiednik, więc bar- bardzo...
Jeszcze o tym powiedz.
Tak. Oprócz białka w jajkach dodaliśmy białko Supreme Whey Iron Horse'a. Wybrałam to białko, ponieważ jest to jedno z najlepszych jakościowo białek dostępnych u nas na rynku. Posiada siedemdziesiąt procent Białka. I jest to białko naprawdę, naprawdę o... Marcin podjada. O prawidłowej, bardzo zbliżonej właśnie do mleka matki puli aminokwasów. Przepraszam, zabrakło mi słowa. Do tego naprawdę smaki <laughs> tych białek są bardzo dobre. Jak Marcin może potwierdzić, białko czekoladowe smakuje jak no, najlepsza na świecie belgijska czekolada. Polecam również wanilię i nowe ciastko.
Jak shake z fast fooda, którego nazwy nie powiemy. O smaku, taki pyszny.
Proszę, <laughs> taki pyszny. No, nie piję shake'ów z fast fooda, więc się trochę wraziłam.
<laughs>
No i tak, to chyba na tyle, co tutaj dodawaliśmy. Dlatego takie śniadanie uzupełni całkowicie nasze zapotrzebowanie, które rano jest naprawdę na wysokim poziomie. Przede wszystkim dla sportowców, którzy wykonują sporty naprawdę wytrzymałościowo-siłowe na dużym poziomie. I rano muszą doładować się tą energią, żeby przez cały dzień ona się spokojnie, powolutku uwalniała.
Zawsze można zjeść jeszcze czekoladę i wypić energetyka.
Nie można. Nie. Nie słuchajcie go. Marcinie, może ty rządzisz na macie, ale w tej kuchni rządzę ja.
Tak. Także uważam, że pierwszy odcinek był bardzo smaczny, pożywny, wartościowy i dla organizmu, i dla umysłu. Zapraszam na kolejne odcinki. Dziękujemy. Darmo to boli gardło. Także to, co mi się przyda, to ja zawijam. Dziękuję Państwu za uwagę i zostawiam Was z Katarzyną.
Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że spodobał Wam się pierwszy odcinek Kuchni Wojownika. Zapraszamy na odcinek drugi oraz zachęcamy do tego, aby na maila kuchnia wojownika małpa gmail kropka com napisać wiadomość z pytaniem, z pomysłem jakimś na następny odcinek bądź z uwagami. Przyjmiemy każdą krytykę. Dziękujemy.